Dobry, witam Was na moim kanale. Dzisiaj poszukamy rzutów sarny. Idziemy sobie właśnie. Jestem kawałek od domu. Chodzę tutaj. Dość tutaj ostatnio widziałem, jak chodziły właśnie capki. To jest fajny taki teren do chodzenia, wam powiem. Koziołki też lubią tutaj tędy chodzić. Ale no zobaczmy, zobaczmy. W tamtym roku tutaj około pnia znalazłem roga. Capka. Tutaj jeszcze idziemy. O. Czekajcie, po cięciu widzimy się na dole. Tak się prezentuje ta góreczka. Taka fajna, ładna. Chciałem sobie zejść tak, żebym nie opuścił telefonu. To jest taka młaka. O. Idziemy dalej, no co? Idziemy tutaj, a tutaj na dół trzeba jeszcze, nie będę już wychodził do góry. Bo tu na dół. To się widzę z wami, jak będę troszeczkę niżej. Jestem już tutaj. Zeszłem kawałek na dół, idziemy na dół, tak. Jestem tutaj już na dole. O. I idę sobie. Widzę żółta. Patrzcie, jaki piękny różyk. Nie wiem, czy wy go widzicie, czy nie. Ja go bardzo widzę. Idziemy. O! Patrzcie. Piekielny, ładny rzut. Perlony. Chyba świeży. Piękny rzucik. Dobra, to idziemy dalej. To po przerwie widzę się nadal z wami. Witam was z powrotem. Chodzę już jakąś prawie godzinę i przyszedłem wreszcie do tej łąki. Tam o. Idziemy na dół. Nadal jeden rzucik ino. Piękny różek. Zobaczmy, widzę tutaj dość tak jakby chodziły. To byłem po drugiej stronie. Właśnie teraz wyszłem na tą stronę. Troszkę w złym miejscu wyszłem. Muszę się cofnąć. O. Idziemy. To już pomalutku idę. Żebym gdzie nie ten. Nie ominął rzucika. Tutaj widać, że chodzone. Gdzie?
Zrobię takie kółeczko. No pochodzę tutaj tędy i się za chwilę widzę z wami. Chodziłem już dość długo, już ponad 40 minut. Obeszłem het wokół, tam za potokiem, tu. I przyszłem z powrotem tutaj i teraz idziemy bardziej w tą stronę. Zobaczymy. Może coś się uda znaleźć. Tutaj, tak tutaj. Czekajcie, czy ja już, bo to jest rzut. Już tam idziemy. Tak, rzucik. Piękny, ale jaki ciężki. Świeżutki. Słoneczko widać się.